Ja. Ja, ja. Powiedz mi, czy to, co zapiszę na tej kartce, mogłoby wyrazić to, co czuję. Zwykły papier może spłonąć tak jak ja, moje serce, gdy odejdę. Proszę, częstuj mnie swym pięknem w Twojej muzycznej składance. W moich myślach, w Twoim pięknie na scenie miłości tańczy. Moja dusza jest tak czysta, gdy tylko w Twe oczy patrzę. Wierzę, że zobaczę kryształ, który odejmie mi oddech. Każdym razem, w co nie wątpię, widzę piękno wielokrotnie. Większe niż te plany, co są wykute mym młotem serca. Nie stawiam już kroków w tył, więc nie myślę, czym przeszłość jest ta. Nie zależy mi na crew, chciałbym, byś tu była znów, bo bez ciebie skamieniały grób kopie w dół mego serca. Proszę więcej siebie nie karz, nie karć siebie grubą szramą. Zagoję cię pocałunkiem, jak rozmowy z twoją mamą. I budząc się co dzień rano, słysząc wysokie soprano, twój głos jest tak czysty, moje serce przebił grubą strzałą. Nazywasz się Małą Mi, to zależy kiedy z kim. Otworzyłaś mi drzwi, dzięki nim rozumiem dziś, co we mnie głęboko tkwi, leży z nieproszonego gościa. Rany zadane przez innych niech rozejdą się po kościach. W ilościach mych uczuć możesz zliczyć hektolitry prawdy. Nie każdy by pojął, ile drugi człowiek może znaczyć. Wszystkie twoje kapryśne dni są jak zimny prysznic, znaczy, że gdy jesteś blisko przy mnie, doznaję skóry poparzeń. Jesteś mym spełnieniem marzeń, wielkim jak ocean zdarzeń, czystym, wolnym i odciętym od chemikaliów skażeń. Gdy z tobą za rękę idę, podziwiam twe tatuaże i gdy całuję twą szyję, wiem, że żyję tu naprawdę. Twoje drapieżne pazury niechaj wydrapują dziury, bo to jedyny ból, który buduje miłości mury. Nie zapomnę też, jak sznury zaciskały ci szyję i jak narkotyków szczury umilały ci chwilę. Pojmuję to wszystko, żyję nie pierwszy dzień na tym świecie, lecz to chyba jest pierwszy raz, gdy wspominam o kobiecie, bo w kobiecie, z którą żyję, mieszka najpiękniejszy anioł. Podziękuję już na wieki wszelkim innym paniom. Jesteś jedynym aniołem, za którym bym skoczył w ogień, spłonął i narodził się jak feniks, którego żywiołem płomień, ten sam, który grzeje nas, gdy zakładamy kołdrę. Kładę na twym ciele dłonie, na zawsze się żegnam z chłodem. Ja.